Sobie nowe serce i nowego ducha.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił do tłumów i do swych uczniów tymi słowami. Na katedrze Mojżesza zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Czyńcie więc i zachowujcie wszystko, co wam polecą, lecz uczynków ich nie naśladujcie. Mówią bowiem, ale sami nie czynią. Wiążą ciężary wielkie i nie do uniesienia i kładą je ludziom na ramiona, lecz sami palcem ruszyć ich nie chcą. Wszystkie swe uczynki spełniają w tym celu, żeby się ludziom pokazać. Rozszerzają swoje filakterie i wydłużają frędzle u płaszcza. Lubią zaszczytne miejsca na ucztach i pierwsze krzesła w synagogach. Chcą, by ich pozdrawiano na rynkach i żeby ludzie nazywali ich rabbi. Wy zaś nie pozwalajcie nazywać siebie rabbi, albowiem jeden jest wasz nauczyciel, a wy wszyscy braćmi jesteście. Nikogo też na ziemi nie nazywajcie waszym ojcem. Jeden jest bowiem Ojciec. Ojciec wasz, ten, który jest w niebie. Nie chciejcie również, żeby was nazywano mistrzami, bo tylko jeden jest mistrz wasz, Chrystus. Największy z was niech będzie waszym sługą. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Oto słowo Pańskie. Usiądźmy. Drodzy, dzisiejsze słowo jest piękne. Dzisiejsze słowo prowadzi nas do piękna, a właściwie do tego, który jest najpiękniejszy, do Boga. Jezus dzisiaj przemawia do tłumów i do, i do swoich uczniów i zwraca uwagę Aby Jego uczniowie i tłumy słuchali tego, co mówią uczeni w piśmie i faryzeusze, ponieważ oni są na katedrze Mojżesza i nauczają Tory, ale nie mają naśladować ich uczynków. I Pan Jezus pokazuje pewien defekt postawy tych przewodników duchowych. Daje przykład, że rozszerzają swoje filakterie i wydłużają frędzle u płaszcza, żeby się przypodobać ludziom. Zwróciłem szczególną uwagę na te frędzle. Skojarzyłem sobie od razu, że Pan Jezus też miał frędzle u płaszcza. Pamiętamy to z wydarzenia, kiedy kobieta cierpiąca na krwotok pragnęła tylko jednego, aby dotknąć się jego frędzli. I to, że chciała dotknąć się frędzli, to nie jest przypadek. Dlatego, że każdy Żyd, każdy mężczyzna miał takie frędzle u płaszcza, ponieważ one miały bardzo ważne zadanie duchowe. W szabat te frędzle miały Żydowi przypominać o obecności Boga w jego życiu. A co zrobili z tymi frędzlami przewodnicy duchowi? Zaczęli je wydłużać po to, żeby pokazywać się ludziom bardziej pięknymi i tym samym skupić uwagę ludzi na nich, a nie na Bogu. Zobaczmy, jakie nastąpiło odwrócenie roli tych frędzli. Zadaniem tych frędzli było przypominanie o Bogu, było prowadzenie do Boga. Te frędzle miały Żyda ustawić w kierunku Boga. A przewodnicy duchowi wykorzystali te frędzle do tego, aby skupiać uwagę ludu na sobie. A zatem odwrócili uwagę ludu od Ojca i ukierunkowali tą uwagę na sobie. Pan Jezus, mówiąc dzisiaj do swoich uczniów i do tłumów, i do nas, pokazuje nam właściwy kierunek.
Chce nas odwrócić w kierunku Ojca i w kierunku Jego samego, w kierunku Boga. I mówi tutaj słowa, które bardzo jasno docierają do naszych serc. Mówi, nie nazywajcie nikogo ojcami, bo macie tylko jednego Ojca, który jest w niebie. Nie? Nie nazywajcie, nie chciejcie, żeby ktokolwiek was nazywał mistrzami, bo jest tylko jeden mistrz, Chrystus. Kiedy czytałem te słowa, przypomniałem sobie tradycję wspólnoty anonimowych alkoholików. Jedna z tych tradycji mówi o tym, że naszym jedynym autorytetem jest miłujący Bóg. Anonimowi alkoholicy wiedzą o tym, że nikt z nich nie może być autorytetem, bo są wspólnotą ludzi chorych. Dlatego mają tylko jeden, jeden um, autorytet. To jest miłujący Bóg. I Jezus dzisiaj też zaprasza nas do takiej postawy. Możemy trochę nauczyć się czegoś od tych alkoholików trzeźwiejących i powiedzieć sobie, wszyscy jesteśmy grzesznikami. Któż z nas może być autorytetem, kiedy jest grzesznikiem? Tylko miłujący Bóg. Jezus prowadzi nas dzisiaj w stronę piękna. To nie jest łatwo być pięknym i prowadzić w stronę Boga. Jest taka osoba tu w Gietrzwałdzie, która jest piękna i potrafi prowadzić w stronę Boga. Tą osobą jest Maryja. Maryja jest bardzo piękna. Nie tylko dlatego, że wiemy o tym od, od ojców Kościoła, którzy nazywali ją cała piękna, ale również wiemy o tym z objawień gietrzwałdzkich. Któregoś razu proboszcz August w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku w lipcu zamówił figurkę Matki Bożej, która po dziś dzień stoi w kapliczce na placu Objawień. Był zachwycony jej pięknem, ale kiedy przyszły na plebanię Justyna i Basia, które już od kilku dni na własne oczy widziały Maryję, bo otrzymały łaskę widzenia Maryi, rozpłakały się, powiedziały, że ta figurka w ogóle nie jest podobna do Maryi, że Maryja jest piękna i że one się teraz wstydzą i nie wiedzą, co one mają teraz zrobić.
I kiedy tego dnia poszły na modlitwę pod klon, kiedy otrzymały łaskę widzenia i słuchania Maryi, piękna Pani powiedziała im, żeby się nie smuciły, bo jej się ta figurka podoba i chce, żeby ta figurka była w kapliczce. I ona po dziś dzień tam jest. I ta piękna, cała piękna Maryja przez te trzy miesiące objawień potrafiła wszystkich, którzy tu przybywali, nie zatrzymywać na swoim własnym pięknie, ale prowadzić do tego, który jest najpiękniejszy z synów ludzkich, do swojego Syna, Jezusa Chrystusa. I to jest prawdziwe piękno, którym obdarowuje nas Bóg w Kościele, każdego z nas, piękno, dzięki któremu możemy prowadzić do pięknego i który jest źródłem piękna, nie zatrzymując na sobie. Tak jak frędzle u płaszcza Żyda mają przypominać o Bogu, tak to piękno, którym obdarzył nas Bóg, ma prowadzić tych wszystkich, których Bóg nam powierza, do Boga. Bo my mamy o tyle łatwiej, że nas tutaj prowadzi cała piękna Maryja do Jezusa. Amen. Uwielbiając dziś Boga za dar Maryi, Matki Chrystusa, czcimy jej obecność wśród swego ludu w gietrzwałdzkim wizerunku Królowej Nieba i Pani Aniołów. Z ufnością ośmielamy się modlić do naszego Ojca, za naszego arcybiskupa Józefa, aby wsparty orędownictwem Najświętszej Maryi Panny Gietrzwałdzkiej gorliwiej pełnił swoją pasterską posługę. Ciebie prosimy. Za wiernych diecezji warmińskiej, aby jak ich ojcowie wiernie trwali przy Bogu i Kościele. Ciebie prosimy. Za matki, aby za wzorem Najświętszej Dziewicy były pierwszymi i najlepszymi nauczycielkami swoich dzieci, wpajając im umiłowanie prawdy i Boga. Ciebie prosimy. Za wszystkich pielgrzymujących dziś do tronu Matki Maryi w Gietrzwałdzie, za naszych parafian, za wszystkich, którzy łączą się z nami przez transmisję w internecie, za służbę zdrowia, aby proszący zostali wysłuchani, a dziękujący zostali napełnieni duchem Bożej radości. Ciebie prosimy. Módlmy się za wszystkich naszych bliskich zmarłych, módlmy się za świętej pamięci Elżbietę Wojciech.
Aby otrzymali łaskę życia w niebie, w domu Ojca, Ciebie prosimy. W chwili ciszy przedstawmy Panu Bogu nasze osobiste intencje. Wszechmogący wieczny Boże, daj z wiarą przeżywać obecność Matki Twojego Syna wśród nas i prowadź nas drogą przykazań, abyśmy mogli wraz z Maryją osiągnąć chwałę nieba. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Nawróć się ludu w pokorze, w poście i w płaczu i w żalu. A światłość Twoja jak zorza rozbłyśnie nad Jeruzalem. Nawróć się, córo Syjonu, do Pana.